Kazanie na górze. Fascynacja obłędem, fragment 287. Stefan Kosiewski w pierwszym dniu wojny domowej w Europie Wschodniej z podjudzenia Jarosława Kaczyńskiego. Zarys estetyki Chazarów. Czyta z Frankfurtu nad Menem autor. Najpierw przytoczenie ze strony internetowej Radia Watykańskiego z dnia dzisiejszego. Przytaczam. Tylko za cenę desakralizacji Kościoła mogłaby toczyć się walka o władzę między siłami centralistycznymi i partykularystycznymi. Na jej końcu pozostałby Kościół sekularyzowany i upolityczniony, który niewiele by się różnił od jakiejkolwiek organizacji pozarządowej, stwierdził prefekt Kongregacji Nauk Wiary. Dodał także, że wezwanie przez papieża do odnowionego spojrzenia na kolegialność biskupów jest czymś przeciwnym niż relatywizacja posługi Piotrowej powierzonej mu przez Chrystusa. Koniec przytoczenia. Z artykułu arcybiskup Müller: Życie Kościoła nie może się koncentrować na papieżu i kurii. Prefekt Kongregacji Nauki Wiary arcybiskup Gerhard Müller, wymieniony już przez Franciszka pośród 19 nowych kardynałów, wyjaśnił, że liczne i jawne wezwania publiczne Franciszka do decentralizacji władzy papieża, między innymi w Ewangelii Gaudium, nie podważają jednoosobowej władzy w Kościele rzymskokatolickim powierzonej Piotrowi przez Jezusa Chrystusa.
Informacja o wystąpieniu kardynała Müllera na sympozjum we Walencji, podana przez Radio Watykańskie w języku polskim, nie wyjaśnia, czy powołanie przez Franciszka siedmioosobowego kolegium kardynałów do spraw przygotowania reformy Kościoła i jego finansów relatywizuje de facto posługę Piotrową obecnego papieża Bergoglio, czy tylko profanuje w Praxis posługę Piotrową i zrzuca sakralną odpowiedzialność za likwidację jednoosobowego urzędowania zastępstwa Chrystusa na ziemi na 7 podstarzałych osób duchownych apodyktycznie wrobionych drogą mianowania odgórnego w niekanoniczne mataczenia Bergoglio. Fałszywa kolegialność, to znaczy fałszywa demokracja papiestwa zastosowana przez Franciszka, nie da się bowiem oddzielić od fałszywego wyboru dokonanego przez większość kardynałów podczas ostatniego sede vacante w Kaplicy Sykstyńskiej, po którym to wyborze nie bezpośrednim przez Ducha Świętego, lecz pośrednim, zwykłą większością matematyczną uczestniczących w głosowaniu osób, kumaty Polak i robotnik z Gdańska powiedział, przytaczam, jako wierny syn Kościoła przyjmuję to z oczywistością, ale zastanawiałem się, czy, a czas pokaże, czy Duch Święty został przegłosowany przez kardynałów, czy nie. Jak mu czas pokaże. Koniec przytoczenia. Powiedział w Polsat News Lech Wałęsa, komentując wybór nowego papieża.
Mając za sobą po wyrzuceniu mnie ze studiów grudniową nocą 1977 roku za antykomunistyczną działalność w PRL-u, odbyty w 1978 roku staż mistrzowski w czeladzkim PBROL-u, a była to zaiste mistrzowska, Bóg mi świadkiem, posługa pasterska nad kilkunastu spawaczami, zbrojarzem i betoniarzem, tudzież kilkoma uczniami przyzakładowej szkoły zawodowej. Oraz następnie w 1979 roku katolickie nauczanie społeczne 27 robotników i Polaków w czeladzkim Ergu, najpierw z pozycji mistrza do spraw obróbki skrawaniem, a potem mistrza do spraw utrzymania ruchu na hali włoskiej i niemieckiej. Wyjaśniam robotnikom i bezrobotnym katolikom w Polsce jako wyższy stopniem robotniczym od Wałęsy, technik mechanik, czego nie muszę chyba wyjaśniać mojemu koledze związkowemu Wałęsie w 1980-81 roku, że czas już zrobił swoje, nie tylko w sprawie podniesionej przez syna kościelnego i laureata Nobla, to znaczy w sprawie omylności Ducha Świętego, w sprawie wyborów dokonywanych przez ciała kościelne. Czas pokazał także to, czego Wałęsa jeszcze nie wiedział w zeszłym roku, przed przyznaniem przez Wałęsę 100 000 dolarów nagrody Wałęsy kryminalisty Chodorkowskiego, którego Putin wypuścił przedczasowo z kolonii karnej do Szwajcarii na niepodanych do publicznej wiadomości warunkach zapewniających byłemu rezydentowi KGB w NRD nie tylko olimpijski pokój podczas igrzysk dla ludu w Soczi. Teraz niechaj słucha ten, kto ma uszy ku słuchaniu i trzecie oko wzorem Shiwy Dewy indyjskiego w Kościelisku i Zakopanem, znanego pod polskim nazwisku Jorgu Alny Rudra. Bo nie można przecież relatywizować stwierdzenia zgodności z Duchem Świętym zawartego immanentnie w stwierdzeniu faktu, iż zadanie odblokowania 7, słownie 7 miliardów dolarów wywiezionych przez Chodorkowskiego z Rosji jeszcze przed jego aresztowaniem i zameliwanych także przez niego w bankach szwajcarskich, dokonane chyba może być wyłącznie przy pomocy osoby posiadającej nie tylko znajomość haseł dostępu do kasy, która nie może przecież leżeć bezczynnie na koncie, jak łupy hitlerowców zdobyte na Żydach w czasie aryzacji, lecz musi pracować na siebie w taki sposób, ażeby całego majątku zagrabionego przez Żyda Chodorkowskiego podczas tak zwanej prywatyzacji w Rosji nie zeżarła Putinowi inflacja. To czy nie zagarnęli dla siebie żydowscy banksterzy z Rosji. Chwalmy Pana. Wydanie 23, Kraków 1962 roku, strona 44, słownie 44. Zakończmy, siostry i bracia, dzisiejsze nauczanie pasterskie katolików i Polaków nie tylko w miasteczku Czeladź koło Katowic, będące otwartym wtajemniczaniem najwyższego i ostatniego 33 stopnia eksplikację objaśniania bergolenia.
Dokonane przez mistrza uczonego i magistra, ponadto uznanego w obediencji niemieckiej, wezwaniem Jezusowym opublikowanym za zgodą Kurii Metropolitalnej z dnia 2 kwietnia 1957 roku, to znaczy jeszcze po staremu, konserwatywnie, przedsoborowo, jak na Polaka i katolika przystało. Po pierwsze, przytaczam, <clears throat> błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Po drugie, błogosławieni, którzy się smucą i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. I po siódme, błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Chwała Tobie, Chryste, za te prawdy pełne pociechy. Koniec przytoczenia. Z Panem Bogiem, z Frankfurtmenem mówił Stefan Kosiewski.